Radni zapoznali się z projektem budżetu na 2023 rok. Najpierw przesłuchania, a potem koncert dziewięciorga laureatów. Sobota była bogatym pod względem występów dniem w Miejskim Ośrodku Kultury, gdzie miała miejsce 14. edycja konkursu talentów Rozwiń Skrzydła. Ważny komunikat ze strony Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Lesznie: zmieniono numer telefonu do niektórych poradni. Od poniedziałku 21 listopada sztuczne lodowisko w Lesznie jest otwarte. Łyżwiarze mogą korzystać z obiektu 7 dni w tygodniu. U Słoneczka w gościach to nowa propozycja Teatru Miejskiego w Lesznie dla tych najmłodszych. Miejska Biblioteka Publiczna w Lesznie zaprasza w tym tygodniu każdego dnia na inne wydarzenie. Coś dla siebie znajdą miłośnicy literatury, muzyki i teatru. Szkolny Klub Sportowy Jantar z Racotu obchodził 40. rocznicę działalności. Wśród zaproszonych gości był marszałek Senatu Tomasz Grodzki. Zespół szkół we Włoszakowicach współpracuje z polską i amerykańską armią. Dzięki temu uczniowie mieli okazję spędzić dzień z Amerykanami stacjonującymi w Trzebieniu.